Zaskakujące obserwacje niezidentyfikowanych obiektów latających wykonywane dzięki transmisjom z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej nie powinny już chyba nikogo dziwić. Jednak z różnych powodów obserwacja UFO, która została uchwycona przez kanał YouTube Streetcap1, wyraźnie wyróżnia się na tle pozostałych. Dziwny obiekt zaobserwowany na orbicie okołoziemskiej emitował jakiś rodzaj światła. Zdaniem niektórych mogło to być światło skanera oceniającego parametry naszej planety na podstawie określonego wycinka atmosfery. Naturalnie nie ma co oczekiwać głębszych rozważań NASA na temat natury tego zjawiska, ponieważ niewątpliwie zostanie ono okrzyknięte mianem artefaktu obrazu. Nagranie z dziwnym obiektem umieszczone na kanale Streetcap1 wyraźnie pokazuje, że obiekt przemieszcza się w stronę prawej krawędzi ekranu. Jest to o tyle zastanawiające, że sam obiekt widoczny jest nawet po tym, gdy błyszcząca powierzchnia oceanu znika już z kadru. Nie dość, że znacznie osłabia to teorię z błędem matrycy aparatu, to wstępnie wyklucza to też hipotezę, wedle której dziwny obiekt był odbiciem powierzchni wody. Na dzień dzisiejszy sprawa ta pozostaje bez odpowiedzi.